Należy budować dom z materiałów, które są odpowiednio w fabryce zabezpieczone przed transportem, przed rozładunkiem, ofoliowane, tak żeby straty materiałowe były jak najmniejsze.
Na ekologicznej budowie pozostaje mało odpadów. Użycie piły taśmowej zmniejsza ilość odpadów i ułatwia prace murarskie.
A każdy skrawek odpadu można wykorzystać przy wykończaniu domu, obudować wannę, budować brodzik, jakąś ścianeczkę postawić przy, ko- przy kominku. Można nawet wybudować sobie z odpadów grill ogrodowy.
To są wszystkie odpady, które powstały na budowie domku jednorodzinnego.
Dokładność wykonania bloczków YTONG pozwala murować na cienką spoinę. Dzięki temu oszczędzamy surowce i wodę w trakcie budowy.
Zużywa się mało wody i mało jest wilgotnych prac na budowie.
Mamy bardzo małe zużycie energii elektrycznej, mało, małą ilość wody. Przede wszystkim tempo budowy, co jest bardzo istotne ze względu na nasze warunki atmosferyczne, a więc to są czynniki bardzo korzystne. Budując z materiałów ekologicznych, które są odpowiednio opakowane, można i należy tę folię recyklingować, a więc jest akcja folia znika z budowy, a więc czystą folię należy składować i następnie przyjedzie firma, która ją zabierze do recyklingu.
Firma Xella tak samo zwraca dużą uwagę na to, żeby odbierać wszelkiego rodzaju materiały, które pozostają po budowie, czyli folie, w które są zapakowane materiały budowlane, palety, a także, jeżeli ustalimy to z dostawcą materiałów budowlanych, odbiera niewykorzystane materiały budowlane.
Silka i YTONG są wykonane z materiałów naturalnych, ekologicznych, dobrych dla zdrowia i przede wszystkim paroprzepuszczalnych. Są całkiem materiałami niepalnymi.
Jeśli ktoś chce być ekologiczny, powinien budować z materiałów, które mają naturalny skład i są produkowane w sposób niezagrażający środowisku.